No, chyba jest troszkę krzywo. Cześć, witam Was cieplutko w kolejnym, czwartym już odcinku z serii budowania tej, no bądź co bądź sporej makiety. Trochę musieliście się naczekać na czwarty odcinek, ale żeby nie było, że nie ostrzegałem. Sam przyznam szczerze, że już mnie troszkę rączki świerzbią, a serduszko boli, że tak długo ten projekt stoi w miejscu, więc czas w końcu go ruszyć. I ten odcinek jest również odcinkiem, w którym wreszcie dowiecie się, jaka będzie finalna tematyka tej makiety, bo jeżeli mnie pamięć nie zawodzi, to nikt nie zgadł. A jeżeli ktoś zgadł, a ja zapomniałem, to bardzo tą osobę przepraszam. Chociaż nie wydaje mi się. Ja jeszcze szybciutko zaproszę Was na moje pozostałe media społecznościowe, czyli na TikToka, Facebooka oraz Instagrama, a na Facebooku na moją nowo utworzoną stronę, na którą serdecznie zapraszam. A teraz bez dodatkowego gadania zaczynajmy. A więc zacznijmy od opisu tego, co chciałbym dzisiaj zmienić i zbudować. Przede wszystkim dziś powstanie ostateczny kształt drogi. Sprawimy, aby zaczęła już wyglądać tak, jak powinna, za pomocą nachodzących na nią zielonych elementów oraz wystających klocków koloru beżowego. Potem zajmiemy się budową drzewek liściastych z tych gotowych elementów oraz takich uroczych choineczek z płaskich, pojedynczych klocków. A więc pierwsza część drogi jest już zrobiona, a teraz czas na tą prostszą do uformowania drugą część. Przypomnę tylko, że na tej czarnej płytce stać będzie amerykański Sherman. No, bierzmy się do roboty. Tak obecnie prezentuje się struktura drogi, ale nie martwcie się, jeszcze za momencik ją wzbogacimy, a poza tym możecie być pewni, że ta droga w przyszłości nie będzie stać pusta. Zaczynam w tej chwili budować leje po bombach i wprowadzać małe poprawki w ukształtowaniu tego terenu. Tych wyrw w ziemi z powodu wybuchów będzie znacznie, znacznie więcej, ale to zobaczycie za chwilę.
Teraz trzeba zbudować tą dziurę po wybuchu w miejscu, gdzie będzie stać nasz czołg, bo jakoś widocznie wcześniej musiał oberwać. A teraz cięcie, bo kończy mi się pamięć w kamerze, a to nagrywanie trochę trwa, więc widzicie teraz, jak zbudowałem ślady gąsienic, jakie Sherman za sobą zostawił. Tak prezentuje się całość w chwili obecnej, ale to przecież jeszcze nie koniec, także widzicie chwilowy progres. A w tej chwili zabieram się za delikatne podwyższenie terenu tutaj w jednym miejscu, a no aby całość nie była taka jednolita i żeby jednak te pofałdowania trochę były widoczne. No dobrze, a więc w tej chwili zobaczycie, jak będę budować tego typu choineczki, żeby sobie tak ładnie mogły stać i budować nasz piękny las. Tak więc zaczynajmy. W tej chwili takie choinki mniejsze lub większe zbudowane mam już trzy, ale oczywiście, że potrzebne będzie więcej. No, choineczka już jest, a teraz pokażę Wam, w jaki sposób będę budować drzewa liściaste. Umiłowani, tym właśnie sposobem odcinek numer cztery tej serii dobiega końca. I dla osób, które do tej pory jeszcze nie spostrzegły się, czego ta makieta ma dotyczyć, mam ostateczną odpowiedź, bo nie chcę Wam mówić wprost. Zapamiętajcie daty dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego oraz dziesiątego luty tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Możecie być pewni, że w czasie przerwy między odcinkiem czwartym a piątym dobuduję więcej tego typu drzewek, choinek oraz więcej tego typu drzewek. No tutaj mam po prostu rozwalone drzewko, z którego coś wkrótce zbuduję, a to głównie po to, aby nie zanudzać Was tym w następnym odcinku, tylko aby już je celowo umieścić w odpowiednich miejscach. Ten odcinek był bardziej taki przygotowawczy, nie był zbyt porywczy, ponieważ budowaliśmy, e, raczej rzeczy dekoracyjne, które nie wyglądają niesamowicie imponująco, ale to ze względu na to, że one przygotowują nam grunt pod nadchodzące dwa odcinki, które będą już czysto dekoracyjne, ponieważ w kolejnym filmie będziemy montować drzewa oraz roślinność i niektóre elementy otoczenia, a w kolejnym odcinku zajmiemy się już najprawdopodobniej typowo figurkami, wyposażeniem i ostatnimi drobiazgami, jakie nam pozostaną. Najpewniej w przyszłym odcinku jeszcze zajmiemy się odrobinkę tym ukształtowaniem terenu, bo jeszcze trochę pracy tutaj jest, ale przekonacie się o tym za jakieś trzy cztery tygodnie. Dzięki za oglądanie tego materiału i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!